Hej, witajcie. Dzisiaj będzie na temat zimowania oliwek. Są już odcinki na kanale na ten temat, ale jakieś siedemdziesiąt procent maili, które teraz do was, od Was dostaję z prośbą o pomoc, to są właśnie oliwki, które Wam się teraz sypią konkretnie i prosicie właśnie o pomoc, co zrobić, żeby je uratować. Mimo że są odcinki na kanale już na ten temat, jak zimować i to wiele, wiele różnych sposobów, no to stwierdziłem, że zrobię teraz takie, taki zbiór właśnie informacji. Jest to też taki aktualny zbiór informacji, ponieważ sam też cały czas się uczę i ta oliwka, która jest tutaj już, no teraz będzie trzecia zima w gruncie, no to też mnie troszeczkę nauczyła, więc powiedzmy w starych filmach może być te parametry jeszcze troszeczkę inne, ale te są teraz takie powiedzmy aktualne. Więc co Wam mogę powiedzieć na temat zimowania oliwek? Um, oliwki nie powinny zimować w mieszkaniu, one sobie tam nie poradzą, jest tam za ciepło. Jeśli kupujecie oliwki powiedzmy na wiosnę, jak najczęściej są w jakichś tam marketach, czy tam w lecie powiedzmy, czy nawet w jakiejś promocji późnym latem, no to wszystko jest pięknie, ale zaczyna się potem zima i te oliwki zaczynają Wam się sypać i jeśli, jeśli nic z tym nie zrobicie, no to macie jednosezonową oliwkę i ta oliwka Wam po prostu pada. Jeśli Wam przeżyje, to jest tak wymarniała, że następny sezon to próbuje się odbudować i tak naprawdę się tylko cofa zamiast się rozwijać. Dlatego e, co zrobić? Oliwka nie może zimować w, w domu, ponieważ w domu jest ciepło i jest pewna taka zależność, że nim cieplej jest, no to tym więcej słońca potrzebuje oliwka. Oliwka musi mieć dużo tego słońca w momencie, kiedy jest wysoka temperatura i w ciągu zimy macie nadal tą wysoką temperaturę w mieszkaniu, powiedzmy te dwadzieścia dwa stopnie, ale już tego słońca jest dużo, dużo mniej, no bo słońce już tak nie świeci w zimie. No i ta oliwka po prostu wtedy sobie nie radzi. I się sypie, redukuje swoją koronę i w pewnym momencie może stracić wszystkie liście. No i pada. Poza tym też przelewacie te oliwki i to konkretnie tak jak te zdjęcia mi wysyłacie. W mieszkaniu jeszcze powiedzmy te oliwki trzeba podlewać, ale też jakoś tam umiarkowanie. Ale jak już je zimujecie poprawnie i zaraz Wam pokażę też, jak ja zimuję swoje oliwki, to tego podlewania praktycznie przez ten okres zimowy nie ma. Więc jeśli macie możliwość wystawienia oliwki gdzieś na zewnątrz, czy to jeśli macie dom powiedzmy gdzieś na tarasie, czy na balkonie, jak macie mieszkanie, żeby była po prostu tylko osłonięta od wiatru i od deszczu, do tych minus ośmiu stopni może tam spokojnie być. Jeśli by miało być więcej, to albo ją zabezpieczcie, albo weźcie na te dwa trzy dni, bo to jeśli przyjdą duże mrozy, to raczej nie są tak długie. Wtedy możecie dać do piwnicy, ciemnej piwnicy, to te dwa trzy dni Nic się nie stanie, ona sobie da radę. Nie dawajcie oczywiście oliwki na zimowanie do ciemnej piwnicy, bo ona wam nie przeżyje. Niektórzy mówią, nie wiem skąd się w ogóle to wzięło w internecie, że jak jest zimna piwnica, to można w ciemni nawet trzymać oliwkę albo cytrusa. To jest bzdura. Oliwka taka wam tego nie przeżyje, a jeśli nawet by jakoś przeżyła, to po prostu będzie zmasakrowana na wiosnę. E, więc tego nie róbcie. Ale jeśli macie um, jakąś właśnie piwnicę z oknem i w tej piwnicy jest powiedzmy tam dziesięć stopni, do dziesięciu stopni, ważne, żeby było na plusie, może tam spokojnie być. Jeśli macie garaż z oknem e, i tam też jest taka temperatura powiedzmy lekko na plusie, też możecie tam trzymać. Jeśli nie macie takiej możliwości, ma, ale macie piwnicę powiedzmy bez, bez okna, kupcie sobie taką lampę e, ledową do roślin, do doświetlania roślin. Ona naprawdę się sprawdza. Możecie wtedy trzymać tą oliwkę w takim ciemnym garażu, nawet w ciemni możecie ją trzymać wtedy. Jeśli tam temperatura jest powiedzmy tam do dziesięciu stopni, włączcie na osiem godzin dziennie tako, takie doświetlanie. Tylko jak kupujecie, to nie kupujcie jakiegoś takiego um, czegoś kiepskiego, co ma powiedzmy te dwadzieścia watów, bo to, to dużo nie da. To musi być coś, co, co naprawdę w, w, gdzieś będzie miało przynajmniej te kilkadziesiąt watów. E, tak myślę, że z sześćdziesiąt siedemdziesiąt watów w górę, e, żeby to się sprawdziło, bo są takie lampki, co tam dwanaście watów na przykład, to, to, to się nie sprawdzi. Ale jeśli taką będziecie mieć lampkę, to nie są duże koszty, bo one właśnie biorą bardzo mało tej, um, tego prądu, więc takie przezimowanie nie będzie dużo kosztowało, a na pewno ta oliwka wam spokojnie przezimuje. Jeśli będzie oliwka stała w temperaturze do dziesięciu stopni e, i nie będzie w jakimś tam super przewiewie, e, gdzie nie powinno oczywiście być, to tak naprawdę raz na miesiąc starczy e, taką oliwkę podlewać. Ta oliwka tutaj, ona nie jest w ogóle oczywiście podlewana, no bo deszcz pada. Ją nie zabezpieczam jakoś przed, przed deszczem, bo to też jest problem, że gdybyście wystawili pod gołe niebo taką oliwkę w donicy, to ona też może wam paść, bo po prostu będzie non-stop bryła mokra i, i te korzenie wam zgniją, bo oliwka nienawidzi e, e, takiego bagna powiedzmy e, w bryle. Tu ja tą oliwkę przygotowałem e, naprawdę dobrze, tam jest taka mieszanka, że dużo piachu, keramzytu. Zobaczcie, na końcu będzie odcinek, jak ja ją tą, tą oliwkę dawałem do gruntu. Także tutaj nie ma problemu, że tam będzie cały czas bagno, powiedzmy. Tym bardziej, że to jest tak gęsta bryła, że większość tej wody spada powiedzmy tutaj dookoła tej korony. Przepraszam, bryła, tak duża korona, że dookoła korony to spada. Zobaczcie, tutaj ta oliwka już ma za sobą, w zeszłym tygodniu było minus sześć stopni u mnie. Ta oliwka nie jest jeszcze w ogóle zabezpieczana i ona sobie super radzi. I ona nie będzie miała problemu do tych minus ośmiu stopni. Do minus ośmiu stopni nie będę robił nic. Jak będzie minus osiem stopni, to dam kabel grzewczy i jakąś płachtę.
E, I jeszcze Wam pokażę, jak ja zimuję pozostałe moje oliwki. To jest taka mała oliwka, która właśnie może być też dobrym przykładem dla Was. E, to jest oliwka mojej żony, ona nie przycina oliwki, jej się podoba w takim kształcie. No, ale ta oliwka tutaj stoi, ona jest pod, pod zadaszeniem, więc czasem tam troszeczkę deszczu na niej napada, jak deszcz zacina, powiedzmy od boku, ale ta oliwka to jeszcze spokojnie stoi i tak jak tutaj na tarasie zawsze te dwa trzy stopnie więcej niż powiedzmy na dworze, więc jak będą mrozy do minus dziesięć stopni, ona będzie sobie tutaj stała. Zobaczcie, ma się dobrze, liście tam praktycznie spadają. Tu jest może jakiś jeden, który spadł, reszta to są jeszcze z jakiegoś tam lata stare liście, które spadły, ale oliwka ma się dobrze. Tutaj jest teraz duża oliwka, która też stoi pod tym, pod zadaszeniem. Też nie jest zabezpieczana, podlewana raz na miesiąc i sobie tutaj spokojnie stoi. Tu pod tym namiotem jest moja stara oliwka. Ona jest tutaj pod tym namiotem, dlatego że po prostu chroni ją przed deszczem, tylko z tego względu, że jest taka stara, e, stary pień. I ta kora już w takich starych oliwkach już odchodzi i gdyby tak cały czas na nią deszcz padał i było tak mokro i mrozy, to myślę, że trochę tej korony by więcej, znaczy korony, trochę tej e, kory by troszeczkę więcej odeszło, a, a szkoda mi. Dlatego ona tu jest zabezpieczona, ona też się ma dobrze i nie jest w ogóle dogrzewana i do tych minus ośmiu stopni spokojnie tutaj będzie bez dogrzewania. Także naprawdę, e, jeśli macie możliwość, dajcie te oliwki na zewnątrz, gdzieś do zimna. Podlewajcie naprawdę umiarkowanie, e, jeśli stoją właśnie w takich temperaturach. E, ja podlewam swoje naprawdę raz na miesiąc, czasem raz na półtora miesiąca i nie ma żadnego problemu wtedy z przezimowaniem. Trzymajcie się, pozdrawiam i szczęśliwego nowego roku.